Witam Państwa serdecznie na polu Świętokrzyskiego, na polu doświadczalnym Świętokrzyskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego. Znajdujemy się aktualnie na porejestrowym doświadczalnictwie ozimym. Mamy tu przed sobą doświadczenie z pszenżytem ozimym, a w dalszej kolejności jest doświadczenie z pszenicą ozimą. Mamy tu siedemnaście odmian, badamy siedemnaście odmian pszenżyta ozimnego i aż trzydzieści dwie odmiany pszenicy ozimej. Te badania mają na celu wy-, wyłonienie tych odmian nowych, które no, wykazały się jakimiś cechami, cechami lepszymi od tych odmian, które już są. Mogą, może być to na przykład cecha odporności na choroby, ale przede wszystkim patrzymy w tych badaniach oczywiście na plonowanie, bo tak naprawdę to też właściwie rolnika interesuje, żeby zebrać jak największy plon i uzyskać jak najlepszy efekt ekonomiczny. Dlatego te, to, ta plenność jest jakby tym tutaj najważniejszą rzeczą. I y, oczywiście każda nowa odmiana, która się okaże plenniejsza od tych, które już są wpisane do rejestru, które już aktualnie znajdują się na listę zalecanych odmian, czyli będzie lepiej plonowała od wzorca albo wykaże się jakimiś szczególnie tutaj dobrymi cechami, to wtedy jest wpisywana na tą listę zalecanych odmian. I tutaj mogę przytoczyć, że aktualnie jeśli chodzi o pszenicę ozimą, mamy siedem, siedem odmian na liście zalecanych. Jest to Linus, R G Kilimanjaro, Formacja, R G T Metron, Metronom, Artis, Rotax i Titanica. Także mamy siedem odmian i one również tutaj dla porównania znajdują się na tym doświadczeniu, czyli te z listy też porównujemy z tymi nowymi i dopiero wyniki z tych doświadczeń decydują o tym, która odmiana się może w przyszłości znaleźć na liście, a która też może spaść z tej listy, bo jest też tak, że te odmiany, które właśnie porównujemy, a się okażą gorsze od tych niektórych nowych, to spadają z listy, są po prostu wykreślane. Jeśli chodzi natomiast o pszenżyto ozime, to mamy tu osiem odmian na liście zalecanych. Jest to Borowik, Meloman, Kasyno, Sekret, Carmelo, Orinoco, Porto, Belcanto. Czyli widzimy, że troszkę w tych pszenicach i pszenżytach ozimych no mamy do wyboru tych odmian i te doświadczenia dają rolnikowi gwarancję, że jeżeli wybierze odmianę z tej listy, zwłaszcza jeżeli będzie to materiał kwalifikowany, czyli zdrowy, to ma tu gwarancję osiągania najwyższych plonów.
Jeśli chodzi o przebieg warunków pogodowych na tym doświadczeniu, to y, oczywiście mieliśmy tutaj y, dosyć duże opóźnienie wegetacji, także można powiedzieć, że samo kłoszenie y, zarówno pszenicy, jak i pszenżyta było opóźnione o jakieś dobre dwa tygodnie. No nie wiemy, jak to wpłynie generalnie na plony, prawda, bo to opóźnienie to też y, weszło w taką fazę trochę suszy, czyli no mieliśmy jeden deszcz, ale generalnie znowu już się trochę robi sucho w polu, prawda, mamy już taką, można powiedzieć, w wierzchniej warstwie gleby suszę, a jak wiadomo zboża no, mają płytki system korzeniowy, także one dosyć głęboko tej wody nie potrafią ciągnąć, także potrzebne są opady i pewnie ten plon będzie również zależał od przyszłej pogody. Jeżeli pojawią się te opady, to myślę, że plony będą zadowalające, ale jeżeli w dalszym ciągu przedłuży się ta pogoda bezdeszczowa, no może być różnie tutaj z plonem. Sama technologia tutaj jest realizowana na dwóch poziomach intensywności, czyli jest poziom tak zwany A jeden, gdzie jest troszkę niższe nawożenie azotowe, nie ma stosowania regulatorów wzrostu i fungicydów. I wtedy obserwujemy, jak w zasadzie ograniczamy tutaj ochronę do zwalczania chwastów, ewentualnie szkodników, jeżeli wystąpią. I tutaj sprawdzamy odporność tych odmian na choroby i właśnie plonowanie tych odmian bez użycia regulatorów wzrostu i fungicydów, no i trochę przy zmniejszonej ilości azotu. Natomiast na poziomie A dwa tam dajemy pięćdziesiąt kilo azotu więcej, stosujemy regulatory wzrostu i fungicydy. I wtedy no, porównujemy, czy ta intensywniejsza technologia z zastosowaniem właśnie e, e, intensywniejszej ochrony roślin przyniosła jakiś efekt w postaci przyrostu plonu i jakości ziarna.